Przepiłem wszystko, co miałem, oddałem wszystko, co miałem. To trwało dwadzieścia dwa lata mojej kariery, bo nie ukrywałem, wszystkie pieniądze, jakie miałem, prze, prze, przebimbałem. Piję po to, że dowiedziałem się, to na ostatnim zwykle piję po to, nie żeby być fajnym na scenie, robić show, po to, żeby się odciąć od emocji, nie czuć, przetrwać.
Teraz jak to powiedziałeś, pomyślałam o, o książce Mały, Ksią- Mały Książę, gdzie jest fragment z pijakiem, akurat tak jest nazwany. I tam jest taki cytat, dlaczego pijesz? Żeby zapomnieć. A o czym chcesz zapomnieć? Że piję.
Może nie tak, ale żeby zapomnieć o tym, co tam gdzieś mnie nękało, o całym dzieciństwie, gdzieś tam, o wszystkim, o rzeczach, które mi się przytrafiły.
No to jest takie środowisko i, i masz świadomość, że jakbyś cały czas pływał w, w wannie z rekinami chyba. <laughs> Ale jeżeli oni wiedzą, że, że ty faktycznie mierzysz się z, z, z tak głębokim problemem alkoholowym i, i narkotykowym, to nadal czujesz, że są osoby, które, którym to jest nie na rękę, które cię będą zachęcać. I...
Czy oni wiedzą, to jest nieistotne, ja muszę wiedzieć, to dla siebie i za nich.
Aha.
Gitarzystą z Lady Pank nagrałem, napisałem ją dwanaście godzin, nie mając sobie nic. Tylko wtedy wychodzi ze mnie geniusz. Geniusz może dużo powiedziane, ale coś ponad dres, polówkę, pociętą mordę i potrafię pisać piosenki, które ludzie kochają. Nigdy nie zdarzyło mi się to, albo może raz na trzeźwo, to był przy wypadek przy pracy, jeżeli udało mi się coś na trzeźwo napisać, co by zostało pokochane przez ludzi. I za każdym razem jest tak samo i jak mam iść do pracy trzeźwy.
Myślę, że gdyby nie było tego w tobie, to nic by tego nie wyciągnęło.